Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, a ze mną jest...
Bartones, siemano wszystkim.
Gdzie ty, człowieku, jesteś?
Byłem na Sylwestrze w górach, popatrz, jak są domki zajebiste.
Nie no, widzicie, Bartones to się bawi, kurde, na poziomie. Ja Sylwestra spędziłem na chacie, a on, kurde, w jakichś domkach. Także sub, łapka w górę i kod strikto dla Bartonesa musi być wpisany. Pamiętajcie, żeby wpisać kod strikto, który da wam dziesięć procent bonusu do ładowania, darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. No i co, był giveaway, teraz też będzie giveaway na pięć dolarów doładowanie, także oglądajcie do końca, to będziecie wiedzieć, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać yy, doładowanie na pięć dolców. Z bonusem to jeszcze więcej będzie, tylko pamiętajcie, żeby z kodem, co nie, wbijcie na Discorda i lecimy. Dzisiaj cel jest, Bartek, taki, żeby z pięciu dych zrobić coś jak najbardziej konkretnego.
No.
Masz na to pomysł?
Wiesz co, no to chyba naj, najlepszym pomysłem to są jakieś batelki albo coś w tym stylu, ale tylko słuchaj, no są to małe pieniądze, więc to będzie ciężkie do zrobienia.
Dokładnie. Ale o to chodzi właśnie, dla widzów kontencik, ale najpierw PirateSwap też wam muszę przypomnieć, że on moim zdaniem najlepszej stronie do tradowania skinów, co nie? Macie tu masę bonusów, jest bardzo przejrzysta strona, z moim kodem też sobie zróbcie konto, żeby wziąć udział w giveawayu. Można sprzedać od razu skiny za krypto, jakby ktoś chciał wiedzieć, jak działa krypto, jak jest to sobie sprzedać na złotówki, co z tym zrobić i tak dalej, to możecie do mnie napisać, ja tam co nieco powiem, co tam wiem, co ty już do auta wszedłeś, co ty już wracasz?
No bo jest tak zimno. <laughs>
A, no i można wymieniać, co nie? Jest bardzo git strona, polecam, link macie w opisie, do C S G O Skinsa też. No i dobra, lecimy z odcineczkiem, Bartek, co nie?
No jak, dobra. Ej, patrz jaką fajną fry, tutaj fryzureczkę, co? Sylwestrową. Co sądzisz?
No jest gites, gites. Ja myślę, że widzowie są ciekawi, co ty, Bartek, robiłeś na Sylwestra. Opowiadaj.
No byłem tutaj w tych górach, to są ogólnie Bieszczady, więc to, to są takie góry, takie góry jak w, w Zakopanem, ale jest mega fajnie, bo tu jest tak swojsko, nie wiem, czy wiesz, o co chodzi, to jest normalnie ludzie sobie chodzą, każdy się zna, mówią ci tam dzień dobry, siema, cześć, nie?
No.
I to jest fajne w tym wszystkim, też oscypków się najadłem, mm, kocham, kocham.
No, no, no. <laughs> Ty, no to, no to elegancko, nie? Jakaś akcja się tam działa, coś kogoś porwali, coś tam.
Wiesz co, troszeczkę, no bo to Sylwester, więc widzowie wiecie, ja alkoholu nie piję dużo, ale w Sylwestra to musiałem się lekko napić, no dla tej tradycji, ale
No po dżentelmeńsku, wiadomo, nie?
tak jest. Dobra, widzę, że tutaj już naszpąciłeś jakąś bitwę.
No wbiłem na jakoś za dwie dychy, tylko to jest underdog, co nie?
Mhm.
A jesteśmy, kurde, drudzy, ale to spokojnie, jeszcze dziesięć skrzynek.
Okej.
No to opowiadaj o tym Sylwestrze, bo jestem ciekaw, no kurde, ja sam nie słyszałem.
Ogólnie to były takie petardy, nie? Że jak to wystrzeliliśmy, to każdy taki był ogłuszony, że nie, że nie wiedział, co się w ogóle dzieje, nie?
No. <laughs> No.
<laughs> Ale w sumie te ogłuszenie mogło być też, znaczy mogło być y, też spowodowane tym alkoholem, ale to nie no, ale widzowie, pamiętajcie, że jak pijecie alkohol, to się nie bawcie w fajerwerki.
No. No to jest, kurde, cięż, ciężko to mieszać, nie?
<laughs>
Niebezpiecznie. Tak samo ta bitwa była niebezpieczna, Bartek, bo... O, chociaż czekaj, czekaj, czekaj!
Ale patrz!
Ty, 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 ty.
Okej, nasze.
Nie, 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 ziomek, kurde, mam przewagę trzydzieści groszy, czekaj. Kurde!
Nie.
Tak mało brakowało. Dobra, ale czekaj, nie ma tragedii, nie ma tragedii. I tak dużego profitu, a nie, zrobił dobry profit z tego. Przypomnijmy coś, Bartek, ja bym poleciał Oli na tym.
Olin, Olin, tak, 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 tak. Dawaj te cztery dychy w obieg.
Dobra, no to wiesz co, ja klikam Danger Zone, dodam sobie botów tak od góry do dołu, od Alexa przez Emiliego do Isamu. Jak myślisz, no to musi nam siąść Bartek, bo to jest nasza, no ostatnia nadzieja w tym odcinku.
Dobra.
Jak to przegramy, no to kurde.
Okej, dobra, pierwsza chyba nasza. No dobra, ale
Bardzo blisko, bardzo blisko, czekaj, tu fajny drop wydrapił, to już jesteśmy na plus ogólnie.
panie dostali.
No jest na plus, tylko żeby nam oddało. Znaczy Alex, weź coś wydrop, proszę. W lepszym stanie masz?
Daj do Alexa coś.
Kurde. Czekaj, to jest ostatnia.
I Alex, Alex, Alex.
Alex. Czekaj, Alex, Alex, Alex dobrze dropnął.
Okej, okej.
Tak, wygraliśmy!
Tak. Ile?
Dobra, dobra. Siada mi to, sprzedajemy.
Osiem dyszek.
osiemdziesiąt dwa zikom, hmm. Wiesz co, dołączę sobie tutaj za dwie dychy. Jakby tutaj siadło, to myślę, że to by...
To już by było...
Już byśmy mieli stówę, co nie? Myślę luźną.
Mhm.
I by było gites. A jak przewalimy te dwie dyszki, to też się tragedia nie stanie. Czekaj, czekaj, czekaj.
No nic się nie dzieje.
Dobra. No dawaj, Marta, wydrop coś. Bartek.
No on tutaj.
To jest naj... Nie, to nie jest najdroższy. No słabo. Ale drop, no jako tako sobie zgarnął ziomek.
No. A trudno.
trzynaście ziko. trzynaście ziko. Dajcie znać, widzowie, właśnie, jeżeli chcecie wygrać skina w tym odcinku, to musicie dać znać w komentarzu, czy wolicie takie, tak jak gramy na C S G O Skinsie, jak mamy te saldo po parę koła kręcimy, czy wolicie tak sobie oglądać, jak tam kręcimy za parę dych, czy parę stówek max, takie mniejsze, czy takie większe? To dajcie znać, co by was bardziej...
Okej, patrz. To jest drogie? Nie, no ale jest dobrze.
Hmm. Ale ładny jest ten skin w ogóle, znaczy ładny, taki ciekawy. To zależy od gustu.
Mhm.
No, kurde.
Ale już jest ogólnie stary profil, to nawet, to nawet duży. Tylko żeby nam coś dało, proszę. Ojej.
Kurde, no dwie z rzędu teraz przegrane, jesteśmy na zero.
I teraz Olin, Olin.
Ale na szerdzie, tak żeby było bezpiecznie. jeden procent szans.
No to jest procentówka.
To może być ciekawa bitwa, nie? Te jednoprocentówki mi się dobrze kojarzą na szerdzie właśnie. Tylko właśnie, że to jest mało, mało skrzynek.
Oj.
Jakby było z dwadzieścia, to myślę, żebyśmy to sprofitowali, nie?
To, to, to tak, no. No ale widzisz, widzisz, co tutaj się dzieje.
Ty autem swoim pojechałeś tam normalnie?
Ajaj.
Ile to jest kilometrów od Rzeszowa?
No, ze Rzeszowa to jest sto dwadzieścia kilometrów.
Eee, to godzina drogi.
No dwie. O!
O, chociaż czekaj, czekaj, ale <laughs> dwie dychy w plecy, no kurde, nie podoba mi się, chyba znowu musimy ładować Olina, Bartek.
Ajaj. Dawaj, Olina, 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 Olina.
Hmm, czy jakiś, czekaj, ja patrzę, czy jakiś ziomek zrobił, dobra, za dwadzieścia sześć na dwóch.
O, dawaj.
Myślę, że go rozdupcę teraz, nie?
To są tylko dwie skrzynki, wow.
<laughs> No, myślę, że go, kurde, no. Nie jest nasz dzień, widzowie, nie?
A nie, ale...
Chociaż dobra, jest na plus, ale to jest słaby skin.
Ta M K ile warta?
Ile?
Mało. No kurde, no wygrali my, ale dycha w plecy, no co to ma być?
No li-
dwadzieścia złotych. Ja pierdzielę, widzowie, <laughs> to nie jest nasz dzień, yy, ale wydaje mi się, że to jest ogólnie fa-, fa-, fajna rzecz, żeby ta, ta, takie odcinki nagrywać, nie?
Mhm.
Yy, takim mniejszym saldzie, nie? Bo to, kurde, mało kto, nie wiem, czy chociaż jest jeden widz, który gra takie stawki jak my, zazwyczaj na odcinkach, że kręci bitwy i robi profit po parę koła na, na odcinek.
Mhm.
Czy traci parę koła, no wiesz, nie?
Czekaj, bo tutaj dzwonią do mnie, bo znikłem i się martwią.
<laughs> Ty, Bartek, masz ważniejsze zajęcia. No i z tej jest fajny profit, ale my tego nie wygrywamy.
A- O, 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 o.
Ty, dobra, dobra, nadganiamy. Jak to wygramy, to jest ty.
Okej, czekaj.
Dobra, dobra, w końcu, w końcu. Jest jakaś światło, jesteśmy na zero. <laughs> Jakieś światełko na przyszłość jest.
Okej, to ile, ile mamy?
Myślę, że patrz, wbijemy sobie tutaj do ziomków trzy szybkie jokery. Kurde, jakby takiego stickera dropło.
Kurde, Joker.
To jest Joker, ale nie jest tani, co nie? Najdroższy skin to może być za pięćdziesiąt dwa złote.
Mhm.
Także to on dupy nie urywa, ale wiem, że on dropi często. Już sobie grałem tak i, i oddaję. I patrz to.
Okej.
Kurde. Lipa, lipa.
Ajaj.
Ale to na to nie patrzymy. I patrz, mamy teraz... A dwadzieścia mamy. Kurde, myślałem, że więcej. <laughs> Czekaj, myślałem, że trzy dychy będzie.
<laughs>
Yy, to wiesz, co ja bym zrobił, Bajtek?
Rust case.
O te sandały, nie? Znaczy te, no.
Mandały.
O to na czterech. I to myślę, że z tego będzie osiem dych i zamykamy odcinek z trzy dychy profitu. I w następnym odcinku będzie robimy lepiej.
Dobra.
I teraz po lewo, od góry do dołu. O dobra, jakieś ziomki wbiły. Myślę, że to, Bartek, to, to nam za-, z-, zakończy odcinek dzisiaj, nie?
Musi.
Na, na pozytywie.
Pierwsza, mm, średnio. Druga. Ile kosztuje ta M?
Też dupa.
Uuu. Wow, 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 wow.
No już ogólnie teraz działamy na plus z bitwy.
Ej, patrz!
Ty, wygrywamy! Ty, jeszcze lepiej wygrywamy.
Nasze!
Dobra, ej, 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 ale miało być osiem dych, Bartek. Dobra, wy-, wygraliśmy, wygraliśmy, jest...
Dobra, ej, czekaj.
No i znowu.
Czyli jesteśmy dychę tylko na plus, ale w sumie to nie jest złe.
<laughs> Wiesz co? No i, no i... Dobra, o, nie no, za pięć dych była taka fajna bitwa. Wiesz co, ja to sklonuję i ciul, nie? Kto to wygra? Jak ten po lewo wygra, to to klonuję.
Pokaż, jakie to... A, patrz, jakie skiny słabe.
Dobra, po lewo wygrał. To to klonuję, nie?
Ale słabe skiny mu strasznie poszły.
Słaby, ale, ale na mnie dropnie słabego, nie?
Dobra.
Patrz, wbił ziomeczek, kanwarek i patrz to, jak co tu się dzieje, Bartek.
Dobra.
Patrz, patrz, patrz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Okej.
No i co? Tak, no i to mi się podoba, to i mi się podoba, dobra. No i to jest to. I mamy sto dwanaście.
Wbijać?
Ej, ale profit ile? sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych, no wbijać tutaj na osiem, nie, dobra. Mamy sto dwadzieścia, w następnym odcinku widzowie spróbujemy to jeszcze pomnożyć. Na ten moment mamy dwa razy więcej, większy kapitał niż to, z czym zaczynaliśmy. Dobra, skusiło mnie, bo to jest short. Tutaj no ciężko stracić.
No nie, znowu dobry pomysł.
To jest ciężko stracić, to jest ciężko stracić, bo tu na pewno coś dostaniemy fajnie, nie?
Okej, a, co dostał?
Dobra, jeden, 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 to, to nam dużo nie robi. Okej, to jest trzy dychy warte, a jednak dycha.
Hmm?
Ty, no... Czekaj.
Nie jest źle w sumie. No. Dobra!
Ty, ty! Dobra, jest na plus tej bitwy, jest na plus.
A jest.
Jest na plus, jest na plus, patrz.
Nie jest, nie jest, nie jest.
trzy złote, <laughs> jest trzy złote.
No, dobra.
Ale punkty, ale punkty są. Dobra, no to pamiętajcie widzowie o tym, żeby wpisać kod strikto przy doładowaniu, dam wam dziesięć procent bonusu do ładowania. No i Dickensa o dziesięć centymetrów oczywiście, co nie, klasycznie. PirateSwap też zawalista strona do tradowania. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i siema.
Siema.